O, znowu mam nieodkryte miejsce. Znowu mi zresetowało miejsce. W sumie co my mamy? E, tam by trzeba było iść do niej, albo możemy iść i zrobić misję dotrzyj do opuszczonej apteki. Idziemy do opuszczonej apteki.
Dobra, już tylko tutaj się... No i pięknie, wystarczy.
Którędy my tu wchodziliśmy? Gdzieś tamtędy chyba.
Dołem.
Dołem?
Dołem tutaj gdzieś to było. O, tutaj.
Cyk, myk, fryk. O, no w sumie. To akurat było bezsensowne. Szybkie. Wolę te większe chimery. Są cięższe. O, ty, wielki.
Gdzie?
I żyga.
I żygający.
No, już, już się zżygał na mnie. To głupi frenzel. Apaj tam gdzieś Mołotowa. Nie wiem, gdzie on jest. Ła! On mi naparzają. Co ja wam w życiu zrobiłem? I po co wam to było? Tam jest gruby.
Gdzie? Idziemy go napierdalać.
No normalnie go walimy na cymbał. Kurde, jeszcze ktoś się zażygał na mnie. Zombie szalony. No i po co mnie bijesz? Ale rozpiernicz. O, jest. Grubas. Dobra, co, chcesz się bić? Come on, sowa. Heh, loser. Dobra, skończyło się pierdzielenie. Dobrze, i patrz, i teraz, i cyk, myk, fryk. No i po co ci to było? Jeb go, kurde, w cymbał i dobij go jeszcze raz w tym, i jeszcze raz, dobrze, i kaczing. Temu wyrwij łeb. Ale mogłoby być więcej fatality. Za mało fatality to jest. Jakieś lepsze fatality mogło, nie wiem, rozrywa zombiaka w pół, wyrywasz mu ręce, nogi, tak wiesz, powoli kaleczysz go.
Tak. Coś jak Mortal Kombat.
No, no właśnie, takie fatality zrobić.
Tam jak tam.
Dobra, otworzyło się. Co dostaliśmy? Pistolet. W tyłku mam ten pistolet. M R E, dobra. Tam parę zombiaków jest, tam zombiak wybuchowy. A auto, auto mamy za sobą. Idziemy po auto. O, po auto będziemy jechać, nie będziemy się pierniczyć.
Idę.
No jeszcze zombiaków sobie pozbieram. Szmaty, szmaty, złom. No i po co mi bijesz? I po co ci to było? Zombiaki są niewyżyte i są totalnie useless. Dobra. Come to car, motherfuck.
Czekaj, zobaczymy zatankować. Tak.
Jadę.
Myślę, jak to połączyć czat z TikToka. I musimy ogarnąć tą misję z kombajnem.
Tak, to byłoby najlepiej, no.
No. Trzeba by ją zrobić. Oho. Jep. I cyk. I cyk, pa. Szkoda, że tu nie ma takiej skali. Ilość rozjechanych zombie. Powinno się na aucie taka skórka robić.
<laughs>
No zajebisty by był taki easter egg. Wiesz, tylko byś odhaczał ilość zombie. I driftem, i cyk, jak Kubica.
No. On to zaliczył, kurwa, dobry drift, no.
No. Kiedyś tak. No co, jak co, dobry był chłopak. O, Bobra, bubr. Ola zombies. Hmm. A może bym se was poszcze- poszczelał? O, ten co mu kopa zasadził. Coś jeszcze jest tu? Jakiś zombie? Dobra, trzeba tu znaleźć jakieś farmaceutyki. Puszki, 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 puszki. Terererery. Tererery. O, utleniacze w końcu. Jakieś utleniacze się znalazły. Trochę jest tu fantów. Jakieś mydełka, jakieś ostrza, jakieś coś. Szału nie ma, dupy nie urywa.
No i ciul. Nie mam, wy, nie mam wytrychów, muszę sobie wytworzyć.
Dobra. To może skraftować właśnie. Nic. Nothing. No dobra, czekaj, kurde, bo będę czekał na ciebie. O, wytrych mi się złamał.
Ciekawe, czy szybciej otworzysz, czy bomba wy wybuchnie.
Widzisz, zrobiłem to szybciej. A, pa, para, pa, pa, para.
O, to jest lodówka, dobra, znalazłem.
No to dobrze, dobrze, dobrze. O, kolejny zamek. Te wytrychy czasami tak od niechcenia, kuźwa, otwieram. Tyle, co człowiek się naotwierał. Ale utleniacze były, to jest dobrze. To jest znak. To jest bardzo dobry znak. Poszukaj dorawiny w aptece. Z- Znalazłeś ją?
No tu jest, tylko trzeba otworzyć to teraz, bo tu byli potrzebni wszyscy gracze.
A, to musieliśmy wszyscy, musieliśmy wszyscy razem stać.
Tak.
Jezu święty.
Ja lodówa, która nie ma prądu, na pewno jest y, sterylna i...
O. No to grubo. Lodówa pusta i co dalej? Opuść aptekę. Dobra. Eee, nie tędy. Nie no, super, to żeśmy się na, nawalili na, na nic. Nie żyje. A.
A ja zdycham i zdychaj, kurwo. Tak, tak. Dupy.
No tak, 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 tak. Na sto procent. Coś ty żeś odwalił.
Czy coś nie żyje?
Jak żeś mnie rozwalił samochodem pułapką. I nasze auto rozwaliłeś. No gratuluję, kurde, pomysłowości. Naprawdę po...
Tak? Jest... W tym momencie zachowałem się jak ty, czyli nie myślałem.
powiem ci, że jesteś... Jesteś brainless jak chuj, kurwa, totalnie.
<laughs> No mówię, no.
Ja pierniczę.
Chciałem być taki jak ty. I mi wyszło.
Jakbyś chciał być taki jak ja, to byś najpierw odjechał samochodem i potem se wyszczelił do pułapkę.
Nie. No właśnie nie.
No właśnie tak.
Dotrzyj do sklepu odzieżowego. Dobra, idziemy z buta. Ha! Wydupiaj.
Gdzie to jest? Ja teraz przez ciebie muszę z buta zapierniczać, no wiesz co? O, ziomki. Yo, motherfuck. Aha, o kurde. Sorry, ziomek tam, co dyndasz.
No, życie. Ej, jednocześnie wjechaliśmy w niego.
O, <laughs> mój stwierdził, że będzie spierniczał i wskoczył na ten. O mój Boże.
O, jest autko przed nami.
Brum, brum. Ale to gdzieś tu my mieliśmy być. O.
To tutaj miało być?
No, chyba tu. Version Store. Okej, let's go, motherfucker. Siema, zombie. Ale dostał kopa. A ty co? Lepszy jesteś? Gnij tam. Powiem ci, już tak powoli mi się nie chce zbierać nic z tych zombiaków. Takie to już. Pal się tam, dziadu. Jak on krzyczy, jak on się pali? Jak można krzyczeć, paląc się? Dobra. Co on chciał? On coś chciał, tylko nie wiem co.
Bluzkę z jakimś zespołem.
A, jest. Patrz. Chodź. Ono tu. Dawaj. No i gitara. No i co, po robocie już? Tyle? Koniec? Dobra, idziemy. Chcesz coś kraść z tego sklepu. Znaczy, kraść, pożyczać. Na wieczne nieoddanie.
Jakiś tam ciul.
Dobra. Miejmy nadzieję. Jak on się może cieszyć z koszulki, którą my mamy, jeszcze mu jej nie daliśmy.
Jak jeszcze nawet nie widział.
Dobra, zwijaj torbę, mordo. No, cały chicken, cały chicken. Jak w drzewo nie przywali, to nie będzie on.
No i chuj.
Nie dość, że grubas, to jeszcze ci pseudowojskowi, to jeszcze drzewo. To już wtedy, teraz dowalił do końca. Po same bile. I kolejne.
Przejebałem. Czekaj, gdzieś to miało być tu.
Nie wiem.
Tu.
A co on od nas chce? A, jakiś ośrodek w górach. O jest, jest. Znowu wbijanie po tych górach. Same góry, same góry.
No nie wierzę, kurwa, naprawdę.
O! Ty, ja też żem to dobrze zrobił.
Ty tempa dzido.
Zbiłem się na wyżyny i spadłem. Też przeskakiwałeś z jednej na drugą?
Ta.
No i to samo miałem. No leć.
Ty, bez kitu, on nie umie skakać po skałach. Jezu, czasami mnie to w tej grze wkurza. No. Wskoczysz tu, czy nie wskoczysz? Wskoczył. To trzeba iść gdzieś dalej? To tak nie, nie przejdziesz normalnie jak człowiek?
Nie. Tu są ludzie.
Ludziki? To lecimy shotgunem. Siema mordo. Siema mordo. Siema mordo. Coś jeszcze? Jeszcze jakiś cwany w środku. Masz. Ciumka i ołów. O, jeszcze gdzieś na górze jest. Hola, señor. Por favor. Lecę do ciebie. Gdzie on jest? Ty, coś się zbugowało. Oczyść teren szabrowników. Gdzie jest jeszcze jakiś szabrownik? Dawaj amunicję. O, jedna sztuka amunicji do karabinu. Hmm, czyżby misja nam się zbugowała? Czy on gdzieś siedzi tam ukryty?
Nie, są w środku. Widzę właśnie, jest dwóch na wyższym piętrze, nie są w środku, tylko jak kurwa tam wejść teraz?
Mówisz? No nie wiem, nie, nie rozkminiałem nigdy. A tu jest legendarna ciupaga. Chcesz legendarną ciupagę?
Nie wiem, czy nie mam jej właśnie, ale gdzie jest?
A nie, bo w, su- w sumie my ją łapaliśmy, legendarną ciupagę.
Czekaj. Ta.
Dołem się nie da, dołem się nie da. No, a więc widzowie, tutaj macie legendarną ciupagę. Szybki poradnik. To właśnie miejsce. Skakujemy sobie tu. Na balkon. Na dach. Idziemy tędy. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O, może tędy trzeba iść. I tu jest legendarna ciupaga.
Jest tam legendarna ciupaga dalej?
Jest, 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 cały czas.
To czekaj, to idę po nią.
Ja nawet tędy nie mogę wejść. Myślałem, że tędy wejdę. Normalnie jest tu oskryptowane coś, ale nie da się. A jak to rozwalę? Nie da się. No więc widzowie dostali szybki poradnik legendarnej ciupagi. <laughs> A, kuźwa, taki mały czat jest na tym TikToku, że nie da się zobaczyć wiadomości. A może dachem gdzieś wejść? Oknem? Nie, okna zamknięte. Tutaj pozamykane. No dobra, no skoro z góry się nie da wejść, no to trzeba wejść jakoś z dołu. Może tu po prostu trzeba otworzyć drzwi. Nie działają. Tu są jakieś drzwi? Te też nie działają. What the hell?
O. B, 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 B. Jakieś pomysły, co my mamy dalej robić?
Właśnie usiłuję tutaj jakoś do tego dojść. Ale chyba się zbugowało. Bo teoretycznie pokazuje, że niby są na zewnątrz. Że tu jeden jest na zewnątrz, a go nie.
No ja totalnie tego gościa na zewnątrz nie widzę.
Też nie widzę. Ja myślę, że trzeba to zrestartować, czyli musimy wyjść i wejść ponownie.
No, ale, ale wiesz co masz śmieszne, że masz normalnie oskryptowane tutaj wnętrze tego domu, ale tu nikogo nie ma.
Tak. No właśnie. Znaczy podejrzewam, że to się zbugowało, no i tyle, no.
No.
Dobra, to wyłazimy z tego.
I co, re restart gierki?
O, o. Ta, znaczy opuść sesję i na nowo. Myślę, że jak to się załaduje od początku, to będzie ok.
No w sumie tak. Wyjdź do menu. A ja czekam na ciebie. Dobra. Ej! On we mnie strzela! Czemu do mnie strzelasz? Ty, i to jest snajper. Możesz do mnie wbijać już.
Dupiam.
O, nie, nie wsadziłem mu heada w łepek. Dostałeś? Nie. O, zombie. Jezu, wybuchowy. Nie, to nie wybuchowy. O, i teraz dostał.
No.
Oj, dostał w baniaka. Znajdź piwniczkę. Coś tam się trzeba, a te zombiaki się trą. Do ukryta piwniczka. O, drzwi się teraz otworzyły. No i teraz można plądrować.
Tak.
I co tam, Tadzio, gdzie masz pi... A tu jest głęboko, patrz, jaka schowana. Maty raz. A, coś tu jest, coś tu jest, coś tam jest, tam jest, tam jest, tam. Tam, ale jakie tu przejście jest? Nie. Tu nie ma? Tu jest. O, popatrz, jaki hojny. Weszliśmy do pustego domu, weź dwie butelki, jedną dla siebie, kuźwa. <laughs> Dobra, mordo, wezmę tylko dwie butelki, a tak naprawdę wezmę wszystko. O.
Mogę?
Spoko, mordo, nie ma problemu. I tak wykonujemy jakieś najdziwniejsze, najgłupsze zadania. Idź na strych, kuźwa, idź. Da się wejść gdzieś tu? Nie da. Znalazłeś wejście na strych. Nie ma. A może to tam teraz przy tej...
No od zewnątrz, teraz od zewnątrz, no.
Pewnie teraz od tej ciupagi tam normalnie będzie wejście. Tam było właśnie taka szpara, a tylko że to nie było... A nie, ty, tu jakieś drzwi trzeba otworzyć, patrz. Kibelek jest. O, tu jest jakieś przejście. No nie, no już noc, no chyba kogoś pogrzało.
Tyle się Wicek już z tym pierdolisz, no co ci mam powiedzieć.
A, no tak. No kurwa łopatą w łeb dostaniesz i się zamkniesz. Zdjęcia. Raz. Nie no dobrze chłop powiedział. Aha. Super.
Znalazłeś coś tam na górze?
Nie.
No. Potrzebni są wszyscy gracze. Chodź, chodź tu graczu.
O, w końcu.
No, coś będzie.
No, w nocy świetnie.
To nie? Ale schowamy się przed zombiakami.
Mm.
Ty, czy on nas podrywa?
Też bym cię tak podrywał.
Ty. Za słaba w majtach jesteś.
A, proszę cię. Byś zobaczył te jajca, to byś powiedział, że sam Bóg je stworzył.
Ej. Ja taki... Ja taki łatwy nie jestem. Ze mną nie ma tak łatwo.
A, proszę cię.
Dla mnie musi być Nissan Skyline e, albo Toyota Supra i wtedy możemy porozmawiać. Może dam ci stopę powąchać.
To przyjadę Suprą.
Dobra. Ale M K cztery, bo jak mi przyjedziesz piątką z tym silnikiem z B M W, to wiesz co, piątka benzyny i spalić.
Właśnie, kurwa, to bym ci przyjechał właśnie tym, <laughs> tą, tą piątką, nie? <laughs>
Nie, co ty. Dobrze, mordo, spotkamy się. Kiedy znajdziemy się na zakręcie? No i tu widzowie macie ciupagę, jak chcecie. Legendarną ciupagę. W tym miejscu właśnie. Ja już ją wziąłem. Tutaj, tutaj, tutaj jest ciupaga. Jeśli pomogłem, zaobserwuj po więcej. <laughs> Szybki poradnik. Dobra, co robimy? Ty, a ty masz... Nie, ty masz. Chyba, chyba wzięliśmy. Chyba tak, chyba nie, chyba nie. Masz tego, tego? S M G-ka? Masz chyba S M G-ka.
No, już jestem.
O. Ty masz S M G-ka? Tego legendarnego?
Nie.
Jak to nie masz?
Ja chyba tak, nie, mam.
O. O, chyba chłop ten. Wybuja się. Dobra, mordo, nie ma za co. Zostaw mi swój testament, przepisz dom. Co, idziemy się przespać?
Tak.
O, oj, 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 nie spadaj. Kiedy znajdziemy... O, jednak się przewrócił. A miał być nieprzewracalny. Ale patrz, z góry spadniesz, z większej góry i nic ci się nie dzieje. Ale spadniesz z takiej małej i już się połamałeś cały. Kiedy znajdziemy się na zakręcie? Poczekaj do rana.
Nie, nie.
W ogóle widzowie, dobrze mnie słychać, czy mnie źle słychać, czy coś jest do poprawy, czy klatkuje, czy nie klatkuje, nie wiem. Pierwszy raz to ustawiałem, pierwszy raz odpaliłem TikToka Live'a. Jestem załamany trochę tym programem, ale może będzie lepiej.
Chwilę, zaraz jestem. Dobra, powróciłem do żywych. O, no to dobrze, Czarek. Jak jest git, to jest git. Eee, oby było tylko jeszcze lepiej. Eee, I co robimy?
W sensie?
No co robimy? Tu mamy misję, żeby iść do tej. Do tej, tej, do oliwki. A ty w ogóle jesteś na sesji? Jesteś.
Cały, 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 gdzie jestem?
No, no tu mamy misję, to chodź do, do oliwki, za, zaniesiemy tą chimerę. Znowu się spierniczyłem. Nie dość, że głupi ryjec, to się jeszcze wywróciłem, no.
A, czekaj, bo moja mi znowu zamknęła pokój, bo idzie spać. Czy tutaj...
Nie da się tu wskoczyć, da się. Znowu jakiś frenzel prosi o pomoc. Nic ci nie pomogę, gość.
Zabij go. Ja bym go zabił.
Pe- no pewnie, że tak zrobię. No chyba sam już zginął. Już nawet pomagać mu nie musiałem. O! Ty, jak już tu jesteśmy? O, zabili go? Nie, jeszcze go nie zabili. Ej, zombie! Uspokójcie się. O kurwa! Zombie mnie zepchnął. Dobrze, tam prąduj się. Ale kopy. Dobra, ee, chcesz ten? Chcesz dwie legendarki tutaj? Bardzo szybkie są?
Tak.
No to chodź, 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 misiu kolorowy. Chodź, misiu. To od razu widzom pokażę. Widzowie, kolejny poradnik na kolejną legendarkę. W tym miejscu e, ktoś nas atakuje. Gdzie ty z tą snajpą do mnie, gościu? Uciekaj, uciekaj! O. E! Zostaw mnie w spokoju. Ty bandyto. No, więc wracając do tematu. Kto nie widział, kto widział. Jesteśmy w tym miejscu, tu mamy dwie legendarki. Pierwsza legendarka będzie śmieszną legendarką. Chodź, chicken. Chodź, chodź. Oglądałeś kiedyś Naruto?
Idę, idę, idę. Nie.
Nie, nie oglądałeś Naruto. No to trzeba wskoczyć tu. Cyk. Ma magic.
Fuck.
Idziemy. Trzeba porozbijać te dziadostwa. Wezmę sobie jakąś może lepszą broń. O, chyba tu. O, zombiaczki. Tu nie. Tu też nie. To tu. A w Minecrafta grałeś?
Tak. Nie, znaczy nie grałem, ale widziałem.
No to masz bloki z Minecrafta. O, i tu teraz. Ole, double kill. A jednak nie kill. To masz jeszcze raz. O, już nie żyjesz. O, smutno. I patrz teraz. E, słyszałeś o złotym pociągu w Wałbrzychu? To patrz na to. Odnaleźliśmy go.
A oto, pie... tak, to w Wałbrzychu był złoty pociąg? Widzowie, w Wałbrzychu?
Nie pamiętam gdzie. Wie, wie, wiem, że był.
<clears throat> Chyba, chyba, chyba to z Wałbrzycha był ten złoty pociąg. A więc właśnie tu i teraz odnaleźliśmy złoty pociąg. Nikt go już nie musi szukać, jest złoty, jest piękny, jest bezcenny. No, ee, a tutaj patrz, patrz jakie masz sztaby.
Naziolskie złoto.
Złoty bilet. Gdzie? O, i weź to właśnie, tą rękę, ostatnia ręka głowy.
Gdzie to jest?
To bierzesz jako medykamenty, wstawiasz to jako medykamenty. Wstaw to sobie w medykamenty.
No.
I... Czekaj. Chodź, pójdziemy do zombiaka, bo to bez zombie to nie ma sensu. Stań sobie przed zombiakiem i przytrzymaj wtedy H. Trzymaj, trzymaj. <laughs> Widziałeś? <laughs>
Dobre.
A czekaj, czekaj, stój, stój! Ajajaj. Dobra, tu biegnie jakiś wariat. Musiałem zajebać sztabką złota w zombiaka. Co, co wy się tak uchylacie, zombiaczki? Jezu, jak my ich ciechamy teraz. Dobra. To teraz ko- kolejna legendarka, czyli zaczynamy od tego. Eee, tu trzeba włączyć agregat, który jest już włączony, no bo odebrałem tą legendarkę. Jak dobrze pamiętam, chyba stąd bierzemy druta. Odłączyłeś ten przewód?
Podłączam właśnie.
Okej.
Mam druta.
No chyba stąd się brało druta i go się podłączało, tu się wchodziło. Jak dobrze pamiętam, ta i tu się go podłączało. Tu, tu trzeba druta podłączyć. Tu. A włączyłeś generator? A nie. Załapało?
Co muszę iść tam włączyć? Tu jest włączone już.
Nie, czekaj. U mnie nie jest. U mnie jakby generator nie złapał. Czyli co, nie mogę drugi raz odebrać tego samego? No, otworzyło się. Okej. Ale cyrk. No i chodź tu, chodź tu, chodź tu. I tu będziesz miał broń, tu, w tym koszyczku. Masz broń?
Amunicja. Elita. Aha, pistolecik.
No. No i tu masz pistolecik.
Legendarny.
Legendarny, tak jest. No i jeszcze masz strzelbę, jak chcesz, Rangera. O, ona taka.
O, pokaż gdzie, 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 gdzie?
Ale to nie jest legendarka. Tutaj leży.
Ta ma tysiąc trzysta, a moje ma tysiąc czterysta. To nie chcę.
A właśnie ile moja ma? Nie wiem.
A mam pełny ekwipunek w ogóle.
O, siekiera mi się zepsuje.
Czemu mam pełny ekwipunek?
Już. No to dobra, to idę, idziemy teraz do tego cipciusia.
Zobaczymy, co ona nam powie. Trzeba rozmawiać z Oliwką.
Jaka dupka.
Petarda. Oliwia! Nie żeby coś, ale historycznie to nie tylko raz używali gazu.
Mhm. Może nie działał dokładnie uspokajająco, ale na koniec był spokój.
No. O, grubo. No i nawet jej ojciec testował pewnie na tobie. Słodzonka. No i dobra, i co next? A tu mamy jakąś misję. Spotkaj się z Liamem na farmie.
Hmm, hmm, hmm.
No i dobra, no co, na farmę trzeba iść. Jest tu gdzieś auto blisko? Było tu auto, było na tym, tym. Tu, o właśnie. To idziemy po furę. Która jest godzina? Ty, dawaj szybką drzemkę walniemy. Zaczniemy.
Jedenasta jest.
No wiem, ale od samego rana zaczniemy. Jak już tu jesteśmy, no to wiesz.
No dobra.
No i co, wali tą drzemkę?
Ryb.
Czekam na ciebie. No i dobra, let's go to the disco. Do samochodu, do wozu. Uciekaj. Uciekaj. Jep, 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 jep. Prowadź, chicken. Jezu, zawsze jak tu jestem, to mi się przypomina, jak my się męczyliśmy z tymi zombiakami tutaj.
Tak, też pamiętam, to była pierwsza ta.
Dobra, jadę. Let's go. Się pierwszy raz znaleźliśmy i to tak masakrycznie było. Aha. Dźwięk mi się zbugował tej fury. Jest takie up, up, up. Kaj ty brodzisz.
Pojebało mi się.
O, grubo. O! Ej, ja wiem, co to będzie. Albo nie wiem. Ktoś nas, ktoś nam granata rzucił. Czyżby to był kombajn? Nie, to jednak nie to. Szkoda. A, potrzebni są wszyscy gracze. Dobra, hona tu, baby. Dobra, przeczytane. I co dalej? Znajdź Liama.
Tutaj.
Hmm. Czyżby był jakiś fajny zombiak?
Jest taki, jeden jest taki fajny.
<laughs> No, jest Liam. Zabić go!
Dobijemy go oczywiście.
<laughs> Od ciebie kopa, ode mnie shotguna.
<laughs> No i pięknie.
<laughs> Szybko się biedny poskładał. No smutno, smutno, no. Znaczy nie, w sumie w ogóle mi nie jest przykro.
Nie.
Ja jestem, by zabijać zombie, on był zombie.
Mi też.
Zabić go. Ej, ty! Jeśli podobało ci się to gówno, lajkuj, subskrybuj i zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.